Ponieważ rozpoczynamy tak zwany rok, który nazywa się Mid-Election Year, który tu ładnie na wykresie jest określony jako ten czas, w którym indeks S&P 500 powinien wchodzić w dość płaski okres, czyli w ten rok już pierwszy, wyborczy, powinien się zakończyć, a wraz z nim powinna zakończyć się hossa, czyli za rok, we wrześniu, październiku 2026 roku powinniśmy być na indeksie S&P 500 praktycznie w tych samych punktach, w jakich dziś, ponieważ najbliższe 12 miesięcy statystycznie w czteroletnim okresie na indeksie S&P 500 są po prostu najgorszym okresem. I według tego algorytmu hossa na indeksie S&P 500 powinna zacząć się dopiero w październiku 2026 roku i trwać aż do roku wyborczego.